Siemano, jesteście gotowi na część drugą? To jest wolny skill z S51.
Yeah! Jedziemy, tak?
Studio GPR, MTL.
Yeah.
Słuchaj tego, pójść Andrew, jakiś klasyk. Daj głośniej te basy, właśnie tak, brat. Więc to sprawdzaj cały czas, bo ten styl jest jak magia. Cały czas to propaganda, dawny klimat czaj, że rymy cały czas. Dobrze wiem, że to kminisz i się nie pomylisz z tym. Jak powiesz, że wiesz, to jest to, G do P do R jest w twoim mieście, ziom. To jest Sadbre, znasz to dawny Hindenburg. A teraz Zabrze, teraz sprawdź mnie, jak na wolnym majku jadę. Obojętne tak z podkładem każdym, no Marco Polo, Marco Colo. Ziom, włącz to ostro, no stop, bo prosto też tu wejdzie. Wiesz jak jest, daj crossfader, KRS-em wejdę. Zaraz zrobimy ten skit, część druga jest tu Brex, Ander. Cały czas dobrze wiesz, chyba już poznałeś tą bandę, tą brygadę. Jadę dalej jak kamikadze, to nie przestanę, cały czas to kładę. Wiesz, że mam wyjebane, szczerze mówiąc. Może być to taki dźwięk, może przyszedł SMS, zaraz jedziemy stąd, man, dalej. W podróż jakiś trip, ziom, daj mi beat, atakuj, nara, bo to taki skill, yo.
Yo, tak jest.
No właśnie tak.
Yeah.
<laughs> Sprawdź.